Cześć, z tej strony Gosia z Tuczytam i zapraszam Was na przegląd nowych książek. Ostatnio mało czytam, co nie zmienia faktu, że pojawiają się i tak u mnie coraz to nowe książki, chociaż miałam też taki moment, kiedy trochę przystopowałam z kupowaniem książek, co nie zmienia faktu, że nie pokazywałam Wam chyba jeszcze prezentów gwiazdkowych, a po świętach też miałam taki moment szalonych zakupów. Trochę się tych pozycji zebrało. Nie będę Wam opowiadała o książkach, o których już Wam mówiłam w recenzjach, które już czytałam, pokazywałam, bo to bez sensu i szkoda czasu. Natomiast pokażę Wam trochę nowych pozycji na moich półkach. Nie mam pojęcia, czy to są wszystkie, które się ostatnio pojawiły, bo tak po prostu przeszłam, spojrzałam, wyciągnęłam to, co pamiętałam, że kupowałam. Ale pewnie jeszcze jak skończę kręcić ten film, to coś znajdę leżącego, wciśniętego gdzieś w kąt. Natomiast i tak myślę, że tych pozycji będzie wystarczająco dużo, więc nie przedłużając, zaczynajmy. I zacznijmy od książki, którą teraz czytam, więc jest szansa, że usłyszycie o niej niedługo. Czarne skrzydła czasu, Diane Setterfield. To jest akurat książka, którą dostałam od wydawnictwa Albatros z tej serii butikowej. I czytałam dwie poprzednie wydane przez Albatrosa książki Setterfield, czyli Była sobie rzeka i 13. opowieść. I tamte książki bardzo mi się podobały, to jest taka literatura, którą się świetnie czyta. Tutaj jestem no, dosłownie na początku. Czyta mi się tę książkę bardzo dobrze. Słyszałam, że jest słabsza niż tamte poprzednie, a jak na razie mam wrażenie, że jest po prostu inna, zupełnie inna klimatem. Jest to opowieść o chłopaku, który chciałby pracować w fabryce. Fabryka należy do jego rodziny, do jego dziadka, natomiast dziadek go nie akceptuje ze względu na to, że nie akceptował związku jego ojca, czyli swojego syna. I właściwie jeszcze nie wiem, do czego ta książka zmierza. Na razie mamy takiego bohatera, który jest takim trochę cudownym dzieckiem. Wszyscy go lubią, podoba się dziewczynom, ma jakiś taki właśnie talent do tej pracy w fabryce, ale co będzie dalej, nie wiem, zobaczymy. Czyta się dobrze. Nie układałam tych książek w żadnej kolejności, mam tutaj totalny miszmasz i następne są Podróże z Charleyem, czy też Charleyem Johna Steinbecka. To jest książka, o której ja przeczytałam w Nomadland, w reportażu Jessica Bruder, ponieważ jest to jedna z takich książek, która dla tych współczesnych nomadów jest pozycją obowiązkową, dlatego że jest to opis właśnie podróży Johna Steinbecka po Stanach Zjednoczonych i ta książka przez pewien czas wydawała mi się zupełnie niedostępna. Teraz w ogóle będzie jej wznowienie w tych takich jasnych, nowych wydaniach Steinbecka. Ja zdecydowałam się kupić, jeszcze zanim się pojawiła informacja, że ta książka też w tej serii będzie, kupić to stare wydanie.
Bo ktoś napisał mi na Instagramie, że ta książka jest dostępna, tylko na Allegro jest wpisany tytuł przez samo H, bo ludzie myślą, że to są podróże z Harley'em, że motocyklem jeździł. I tak mnie to rozbawiło, bo ja nawet rozumiem, że to C tutaj na tej okładce, ono nie jest jakieś bardzo widoczne, bo mamy tutaj tego psa, to pudel, to jest bodajże ten pies. I tak mnie to rozbawiło, że stwierdziłam, że chyba wolę kupić sobie to wydanie za 5 zł tego Harley'a z Allegro niż to nowe. Ja też mam Steinbecka w tych wcześniejszych wydaniach takich brązowych, także nie będę od nowa zbierać tej serii, może jakąś książkę sobie kupię, ale nie mam potrzeby, żeby dublować te książki, więc mam takie wydanie i mam nadzieję, że po nie sięgnę. Też przypomniała mi się ta książka, bo pojawił się reportaż z wydawnictwa Czarnego, nie pamiętam tytułu, Śladami Steinbecka chyba. I to też jest reportaż mówiący o tym, co się zmieniło od czasów podróży autora i w jaki sposób zmieniły się Stany Zjednoczone. I też to jest książka, którą chciałabym być może przeczytać, ale dopiero kiedy przeczytam tę. Pamiątka z podróży. Udało mi się pojechać znowu do Londynu, a właściwie głównie pod Londyn. I kupiłam sobie w charity shopie za 99 pensów taką książeczkę Flushed with Pride, The Story of Thomas Crapper. I Thomas Crapper był wynalazcą WC, wynalazcą Water Closet. I to jest jego biografia i historia tego wynalazku. I pomijając, no bardzo zresztą ładne wydanie i sam, umówmy się, może trochę zabawny temat, ja wiem, że to jest takie toaletowe poczucie humoru, to bardzo mnie rozbawiło, jak zaczęłam czytać i... Tutaj właśnie jeszcze rachunek z Oxfamu. Jak zaczęłam przyglądać, czytać i było właśnie napisane, że no jest to wynalazca bardzo ważny, który nie otrzymuje takiego należytego mu szacunku i nie jest tak często wspominany jak na przykład Lord Sandwich i jest to no, duże niedopatrzenie. No więc stwierdziłam, że skoro tak właśnie jest tak pomijany, to ja go nie będę pomijać i sobie tę książeczkę kupię i naprawdę rozmyślam nad tym, żeby ją przeczytać. Co prawda jest to takie trochę kuriozum półkowe, trochę takich pozycji na swojej półce mam, ale być może sięgnę, zwłaszcza że książka nie jest specjalnie długa i chyba jest właśnie napisana tak z poczuciem humoru i bardzo takim lekkim językiem. Także ciekawostka. Książki z paczki, którą dostałam od wydawnictwa Sonia Draga i była to paczka niespodzianka. Przepięknie w ogóle zapakowana, świąteczna przesyłka, bardzo miła. I były tam katedry Claudii Piñeiro i to jest książka, o której ja nie wiem nic. I kiedy ją zobaczyłam i przeczytałam opis, Zaraz Wam powiem. Na śmietniku zostaje odnalezione zwęglone i poćwiartowane ciało 17-latki. 30 lat później zbrodnia nadal pozostaje niewyjaśniona, a bliscy ofiary, każdy na swój sposób, próbują ułożyć sobie życie na nowo. Kiedy to przeczytałam, to stwierdziłam, że to chyba nie jest książka dla mnie, że to jest jakiś taki thriller i no to nie jest mój typ literatury, ale mnóstwo osób wtedy mi napisało na Instagramie, że ta książka jest bardzo dobra i że jest bardzo ciekawa i potem widziałam jakieś takie poszczególne recenzje. To nie jest książka, którą zobaczycie w wielu miejscach i nie jest ona jakoś chyba szalenie popularna, ale właściwie same takie pozytywne opinie na jej temat znalazłam, więc myślę, że być może przeczytam. Co do następnej książki nie mam przekonania, czy przeczytam. Jest to powieść Hillary autorstwa Curtisa Sittenfelda, Hillary, historia alternatywna. Kiedy usłyszałam o tej książce, to nie mogłam uwierzyć, że ktoś coś takiego napisał, bo jest to właśnie historia alternatywna o Hillary Clinton, właściwie o Hillary Rodham, czyli młodej Hillary, zanim jeszcze wyszła za Billa Clintona. I jest to powieść mówiąca o tym, co by się stało, gdyby Hillary Clinton nie wyszła za Billa Clintona, to znaczy nie zostałaby Hillary Clinton. I no, jest to powieść o prawdziwych ludziach, która zawiera na przykład sceny erotyczne. Dla mnie jest to coś przerażającego i no w ogóle jakieś, nie wiem, takie moralne podstawy dla powstania tej książki są dla mnie wątpliwe. A z drugiej strony, przez to, że ten pomysł jest tak głupi, jest aż ciekawy. Pozytywnie bardzo się o tej książce wypowiadała Ola z Bookstopą. My z Olą nie zawsze mamy no, taki sam gust, ale to też sprawiło, że tak stwierdziłam, że może dam tej książce szansę, chociaż coraz mniej jestem przekonana, że warto po nią sięgać. Ale jeżeli czytaliście, to dajcie znać, bo dla mnie to brzmi jak jakiś przepis na katastrofę, a może warto, może choćby ze względu na to, że to jest coś takiego w ogóle wręcz pozagatunkowego, może warto to sprawdzić. Dajcie znać. Była tutaj jeszcze jedna książka, Matka Frankensteina, ale nią zupełnie nie byłam zainteresowana i po prostu oddałam do biblioteki. A jeżeli kiedyś zmienię zdanie, to to jest moja biblioteka, więc mogę iść i tę książkę wypożyczyć. W Biedronce przy okazji robienia zakupów spożywczych kupiłam sobie Macieja Płazy Robinsona w Bolechowie. I w ogóle przyjrzałam się po raz pierwszy tej okładce i stwierdziłam, że na okładce jest kobieta. Ja w ogóle miałam wrażenie, że to na tej okładce to jest pewien taki znany poznański profesor antropologii, którego bardzo tutaj pozdrawiam, ale <laughs> nie. I też słyszałam bardzo pozytywne opinie o tej książce. To też jest chyba trochę taki realizm magiczny.
Akcja rozpoczyna się tuż przed wybuchem II wojny światowej. Bolechowski hrabia, właściciel pałacu i kolekcji dzieł sztuki, sprytnie ukrywa bezcenny skarb. Kiedy zginie z rąk hitlerowca, strażnikiem kolekcji zostaje pałacowy ogrodnik. No i lata współczesne. Główny bohater Robert, ceniony i oryginalny malarz, wraca do Bolechowa po kilku latach nieobecności. Na miejscu wspomina młodzieńcze perypetie itd., itd. No, brzmi to może nie jakoś super zachęcająco, ale pamiętam, że kiedy ta książka się pojawiła, to miała bardzo pozytywne recenzje i to chyba też jest taki lekki realizm magiczny, więc coś, co może mnie zainteresować. No też pewnie nie w pierwszej kolejności sięgnę po tę książkę, ale pamiętam, że chciałam ją przeczytać, więc jak zobaczyłam, że jest w Biedronce za chyba 7 zł, 9,99 za dychę, to stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby kupić. Prezenty gwiazdkowe. Po pierwsze, Błędnik Henry Wood. I to jest pani Henry Wood. A, czy to jest... Aha, pseudonim literacki. Ellen Price. I ona jest, no właśnie, panią Henry Wood, czyli Henrykową Woodową. I jest to powieść wiktoriańska. I właściwie tyle o niej wiem. Bardzo ładnie wydana. A i będzie idealna na wiktoriański październik. No niestety, nie jestem w stanie wam powiedzieć, czym to jest. A już wiem, że jest jakichś dwóch braci, którzy są przeciwieństwami. I dużo się tutaj dzieje, nawarstwia i spiętrza i są jakieś interesujące relacje. No to jest pozycja właśnie na wiktoriański październik. Trochę inna autorka, o której wcześniej nie słyszałam, więc myślę, że to może być też taka jakaś ciekawa, inna trochę pozycja właśnie na wiktoriański październik. Ann Patchett i Stan zdumienia, czyli wznowienie powieści Ann Patchett. Ostatnio mówiłam Wam o Domu Holendrów i to była książka, która bardzo mi się podobała. Wcześniej czytałam, zawsze mam problem z tytułem, właśnie to nie był Dostatek. Nie pamiętam, taka z pomarańczami na okładce, może Wam tutaj wkleję. I też mi się podobała, chociaż kompletnie nie pamiętam tej książki, nawet nie pamiętam tytułu. Natomiast znowu, nie wiem, o czym jest ta książka, bo po prostu chcę czytać książki Ann Patchett, dlatego że to jest autorka, która pisze fantastyczną literaturę środka. Świetne powieści obyczajowe, w których są ciekawe relacje pomiędzy bohaterami, w których nigdy nie dzieje się jakoś bardzo dużo, ale właśnie wszystko odbywa się w takich niewielkich gestach, drobnych wydarzeniach i nie zainteresowałam się nawet specjalnie, o czym ta książka jest, wystarczy mi, że jest to książka Ann Patchett. Opowieść o podróży do jądra ciemności, świata, w którym nic nie jest jednoznaczne, nic nie wynika z tego opisu. Zmarł jakiś profesor. Czyli nawet opis sugeruje, że może to być jakaś historia z takim zabarwieniem kryminalnym, ale jak znam Ann Patchett, to jest po prostu historia taka obyczajowa, zapewne.
Też myślę, że sięgnę, kiedy będę potrzebowała takiej trochę lżejszej, wciągającej lektury. Sielanki George'a Saundersa. Oczywiście musiałam sięgnąć po tę książkę, bo byłam zachwycona Lincolnem w Bardo. Nadal nie wiem, czy ta książka nie trafiła mi przypadkiem w jakiś bardzo dobry moment, ale będę miała okazję sprawdzić, czy faktycznie ta proza Saundersa mi się podoba. To są opowiadania, jeśli się nie mylę. I znowu, ze względu na autora sięgam po tę książkę, a to, o czym są te opowiadania, to no, dowiem się, jak przeczytam. Nie jest to książka nowa. Znaczy jest ona względnie nowo wydana w Polsce, ale nie jest to książka nowa Saundersa, to są jego opowiadania z 2000 roku. No, może jakoś po fragmencie będę podczytywać, ale to mi nigdy nie idzie. Podczytywanie opowiadań po jednym u mnie kompletnie nie działa. Chyba będę musiała po prostu usiąść i tę książkę przeczytać. Ale jestem ciekawa i jest dosyć wysoko na liście pozycji, które chciałabym przeczytać. I to były właśnie prezenty gwiazdkowe, ale ja oczywiście zrobiłam sobie jeszcze więcej prezentów. 5 nieopowiedziane historie kobiet zamordowanych przez Kubę Rozpruwacza, Halli Rubenhold. Kiedy zobaczyłam tę książkę, to od razu przypomniała mi się książka, której teraz tutaj nie widzę i pewnie nie znajdę. Podejrzenia pana Whichera, czyli takie true crime historyczne. Gdzie, o, widzę. O, bo jak zobaczycie, to jest duże podobieństwo okładki, a ja tę książkę bardzo lubię. I w ogóle to jest chyba też seria, bardzo żałuję, że nie ma dalszych części. No i tutaj mamy historię no, Kuby Rozpruwacza, ale właśnie nie Kuby Rozpruwacza, tylko tych morderstw popełnionych przez Kubę Rozpruwacza z perspektywy ofiar. Kim były, jak się znalazły w tej sytuacji. Trochę mam nadzieję, że będzie o samej sprawie, rozwiązywaniu tej sprawy, choć widzę, że jest to w ogóle rozdziałami podzielone właśnie na te bohaterki. Zaraz wam pokażę. Tak, czyli mamy tutaj po prostu imię i mamy podane, kiedy zostały zamordowane. I ta książka ma za zadanie tak trochę zwrócić historię kobietom, które były tylko określane jako zamordowane przez Kubę Rozpruwacza prostytutki. Więc myślę, że to może być bardzo ciekawa pozycja. Temat mnie zainteresował, a też słyszałam bardzo pozytywne opinie. I też kiedy pokazywałam tę książkę na Instagramie, to mnóstwo osób mi napisało, że jest świetna. Dwie pozycje, które kupiłam, bo Graf Zero na swoim kanale pokazywał je jako najlepsze pozycje przeczytane w tym roku i bardzo mnie zainteresowały też z opisu. Po pierwsze, Polowanie na małego szczupaka Juhani Karila. I to jest fińska powieść, jeżeli się nie mylę. Na pewno opowiada o Laponii. I ponoć jest to właśnie taka powieść przesiąknięta wierzeniami, realizmem magicznym i taką ludowością lapońską, więc coś, co brzmi szalenie ciekawie.
Dużo więcej nie jestem w stanie powiedzieć. Tak, fińska powieść. I w ogóle kto to wydał? Nawet nie wiem. Marpress wydawnictwo. I chciałabym zwrócić uwagę, że to jest w ogóle mistrzowska okładka. Przepiękna, jeżeli chodzi po prostu o kolor, o te takie proste formy. Cudowna, jedna z ładniejszych. I następna książka też jest wydana przepięknie. To jest Upiór Łukasza Kozaka. Książka, o której muszę przyznać, nie słyszałam. Nie jestem do końca pewna, że ja wiem, o czym ona jest. Jest to w każdym razie książka taka teoretyczna, literacka, antropologiczna, no nie wiem, esej. I opowiada też o ludowych wierzeniach i o romantyzmie. I właściwie tyle jestem w stanie powiedzieć, ale no, sam fakt, że właśnie ludowe wierzenia polskie, upiory. I jeszcze pokażę Wam, co tutaj jest w środku, bo tutaj są ilustracje. To jest jakieś mistrzostwo, jeżeli chodzi o wydanie, ta książka. Z przepięknymi obrazami. To są w ogóle ilustracje, zaraz Wam powiem, obrazy Aleksandry Waliszewskiej. Sama nie wiem do końca i też nie mam takiej potrzeby, żeby sprawdzać wcześniej, o czym dokładnie jest ta książka. Bardzo mnie zaintrygowała. No i spójrzcie. Piękna. Przeczytam za 100 lat. No i już powoli, powoli zbliżamy się do końca. Miasteczko Middlemarch, wznowienie, na które wszyscy czekali. George Eliot i to jest pierwszy tom. Następnego nie kupiłam jeszcze, ale jest już tom drugi, więc na pewno sobie skompletuję i znowu pewnie ta książka będzie czekała na wiktoriański październik. Jeszcze jeden prezent gwiazdkowy, który znalazłam. The Sister Who Ate Her Brothers and Other Gruesome Tales. Bardzo, pardon my English, no ale jakoś musicie to przeżyć, bo książka jest po angielsku. Jen Campbell. Wiecie być może, albo i nie, że Jen Campbell to była pierwsza osoba, którą oglądałam na BookTubie i to jest też jedna z niewielu booktuberek zagranicznych, które jeszcze oglądam cały czas. Może nie wszystko, ale bardzo lubię oglądać jej filmy. No i Jen jest też autorką. To jest akurat jej książka dla dzieci, najnowsza książka dla dzieci. I to jest zbiór takich opowiadań, baśni bardzo niepokojących z całego świata. Takich, które zostały przez nią zebrane i opracowane. Książka ma oczywiście ilustracje. Jest też bardzo ładnie wydana. Tutaj ma właśnie ilustracje na brzegach. No i ponoć są to historie różnorodne, takie właśnie trochę przerażające, trochę tajemnicze, ale też Jen zawsze dba o to, żeby była tutaj i ciekawa reprezentacja. Ona sama właśnie stara się na przykład wprowadzać reprezentację osób z niepełnosprawnościami, jako że sama jest osobą właśnie z niepełnosprawnością. Także myślę, że może to być bardzo ciekawa rzecz, a poza tym opowiadania dla dzieci po angielsku to jest coś, po co też ja chętnie sięgnę.
No bo jednak ja po angielsku po pierwsze czytam dosyć wolno, a po drugie no nie mam też jakiegoś aż tak dużego doświadczenia czy zasobu słownictwa, żeby czytać rzeczy bardzo trudne. A tutaj myślę, że spokojnie sobie po to sięgnę. Ich siła, Meg Wolitzer, jeszcze w folii i też jest to książka z kosza, też jest to książka, to jest ta książka chyba za 7 zł, wyciągnięta. Dawno chciałam ją przeczytać i było swojego czasu o tej pozycji bardzo głośno. Recenzje pamiętam, że były takie podzielone, niektórym się podobała, niektórym nie. Wydaje mi się, że tym osobom, z którymi ja też dzielę gust czytelniczy, raczej się podobała. Jeżeli będę miała ochotę na jakąś taką feministyczną powieść, no to myślę, że właśnie to będzie to, po co być może sięgnę. Yoko Ogawa i Podziemie Pamięci, czyli w ogóle jej książka wydana pod angielskim tytułem jako Memory Police. I to była książka, która miała szalenie charakterystyczną okładkę. Tutaj oczywiście wydana jest przepięknie przez Tajfuny i zupełnie inny się wydaje jej klimat przez to, ale ona też no, pasuje po prostu do tych innych książek Yoko Ogawy. Bardzo podobało mi się Ukochane równanie profesora, trochę mniej ten zbiór opowiadań, Grobowa cisza, żałobny zgiełk, ale pamiętam nazwę, co już świadczy o tym, że no, jakieś jednak wrażenie na mnie wywarł. Zresztą pamiętam też część tych opowiadań. I ta książka podobno jest zupełnie inna, wielu osobom się nie podoba. Dlatego mam pewną obawę, ale z drugiej strony bardzo chcę po nią sięgnąć. Wiadomo było, że musi się znaleźć w moich rękach, kiedy tylko zostanie wydana. Także mam. I książka, którą kupiłam wyłącznie ze względu na tytuł. Deborah Ainsberg, Twoja kaczka jest moją kaczką. I jeszcze do tego wydało to wydawnictwo Cyranka, które ma jako logo, o tutaj jest, taką właśnie kaczuszkę, albo cyrankę, czy to jest różnica, kaczka czy cyranka jest kaczką? Nie wiem. No w każdym razie jest to zbiór, na początku myślałam, że esejów i chyba dużo osób tak myślało, bo trochę tak wygląda, ale jest to zbiór opowiadań. I gdybym miała ułożyć taki stosik książek i na górze położyć tę, po którą najprawdopodobniej najszybciej sięgnę, to właśnie ta książka znalazłaby się na samym wierzchu, dlatego że są to ponoć takie dosyć zabawne, lekkie opowiadania, więc myślę, że to też jest taka lektura idealna dla mnie na teraz, a poza tym też przez to, że to są opowiadania, to nie wymagają takiego skupienia uwagi na dłużej. I może to jest w ogóle dla mnie rozwiązanie, także myślę, że niedługo tę książkę przeczytam. Chyba że się rozmyślę, to wtedy nie, ale no, jest to zdecydowanie wysoko na mojej liście. I to chyba wszystko.
Na pewno o czymś zapomniałam, ale było tych pozycji tyle, że nie ma to większego znaczenia. Nie będę podnosić tej sterty, bo może się to skończyć katastrofą. Dajcie znać, co z tego najchętniej byście przeczytali, albo w ogóle co przeczytaliście, uważacie, że jest super i powinnam czytać w pierwszej kolejności. Jak coś nie jest super, to też mi możecie napisać, ale wiecie, to zawsze przykro, że się kupiło słabą książkę. Jak zwykle zachęcam Was do komentowania, subskrybowania naszego kanału, obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!